Siema widzowie, to kolejny odcinek Last to First.
Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down.
Tekena.
Ze mną tutaj jest na komentatorce Marcin, ale nie będzie ze mną komentował, bo powiedział, że jestem gruby.
Jestem chamem.
Ma rację.
Kradniesz pieniądze.
Dobrze, no to co? Zaczynamy! <laughs> Wielki powrót tej serii. Dawno jej nie było.
Chyba ze 30 lat. O ła.
O, wszyscy na softach przede mną. Haha. Wyślij mi swoje pod adresem www małpa. Dobra, jesteśmy szybsi, nie? Albo nie? Wow. Vettel mnie nie widział chyba na tym dohamowaniu. Dobrze, że karierę skończył. Nie, to chyba nie on. Czy on? Nie wiem. Chyba tak. Za niedługo nowa część F1, widzowie. Wiecie, co to oznacza? Że nie będę miał z kim grać <laughs> jeszcze bardziej. Dobra, tutaj dajwujemy Schumachera.
O kurde.
A, już wiem, dlaczego go wywalili z tego Haasa.
Schumacher.
Już wiem, dlaczego go wywalili. Żałosne zachowanie. Już byłem 12, nie? I... Dobra, będzie dive, będzie dive. Max nurkuje!
Mm.
Max jedzie po mistrza! Dobra, teraz jak najszybciej trzeba się przebijać. Bo tam McLareny już odjechały, widzę. Znaczy McLareny. W sumie to chyba Lando Norris tylko. Kurde, nie mam jak siódemki bić. Rękę mi odcięło. Dobrze, pokonane pierwsze dwa zakręty. Mamy lepszą trasę na wyjściu niż Japończyk. To trochę opóźnimy. O, piękny manewr. Ale się jeszcze broni, ale <laughs> broni się mógł ten. Się jego dziadek w drugiej wojnie światowej. Przed Amerykańcami, a nie.
Okay, good work. Great pass.
Haha, ale go zdisowałem. Dobra, Magnussen.
Jak nie.
Jego teammate, no nie spodobało mi się jego zachowanie. Może ten będzie rozważniejszy. Uuu, ustąpił mi miejsca.
<laughs> Widział, że niepełnosprawny z tyłu.
On chyba widział, że jedzie ktoś za nim.
Dobra, Ricardo. Tu jeszcze Gasly'ego. I Schumachera. Opóźnijmy hamowanie. Oj, chyba za mocno i mnie wyniesie. Nie, idealnie, idealnie, widzowie. Co za manewr. Napiszcie w komentarzu wow. <laughs> Co?
Wow.
Dobra, ziu. Robimy muziu. Dobra, jesteśmy szybsi. Wyprzedzamy.
Okay, DRS is now available.
Najlepsze okrążenie. Jeszcze lepsze wyjście niż na drugim okrążeniu. O mój Boże. Dobra, widzowie, już dogoniliśmy Hamiltona. Tu chyba przeprowadzimy atak na ostatnim zakręcie. Oj, chyba za bardzo mnie wyniosło, ale przytulmy się do niego. I Max zanurkował! Pięknie, no przewaga prędkości w Red Bullu jest niesamowita. Jeszcze 2 sekundy poprawiliśmy czas, najlepszy. Oj. Lepsze wyjście niż Norris. Pomóżmy sobie ERS-em. Dobra, mamy go. Chociaż jeszcze się bronił, ale już mu... O kurde. Drugie ostrzeżenie. Tu spróbujmy dwóch na raz.
Slow down before hitting the corners. We don't want to get a penalty.
Wyprzedzić. No ale czemu Ocon mnie blokuje? No teammate'owi musieliśmy zostawić miejsce, tak? Ale teraz go wyprzedzimy. Oddaje nam pozycję chyba. Albo nie. No ciężka walka, ale udało nam się wyprzedzić Meksykańczyka. O, i tu czołowa czwórka już przed nami. Niesamowite Grand Prix w ogóle jedziemy, widzowie. Alonso prowadzi, ale Leclerc go chyba tam ściga.
Nie kłam.
Nie, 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 kara. Trzeci raz w tym samym miejscu wyjechałem. Ale przy okazji wyprzedziliśmy Russella. Dobra.
Okay, we've been given a time
Powinniśmy być szybsi od Ferrari. Nie, to jest ta sama prędkość. No może 2 km na godzinę szybciej, ale to nam nic nie daje. Chociaż? O! Dobra, <laughs> mamy to! Trochę na pograniczu tutaj granic toru, ale wyprzedziliśmy dwóch na raz. Jesteśmy już drudzy, ale z karą 3 sekund, więc będziemy musieli ich o 3 sekundy, kurde, tutaj przegonić. O, ale się władowałem, nie? Jest takie zanurkowanie jak mój brat głową w kiblu. Ja. Teraz będzie ciężej, bo nie wiem, jak jechać. Jak jestem pierwszy. Czekajcie, jakiegoś Eurobita wam zaśpiewam, widzowie. Chyba? Co ty mi dasz? Niczego nie żałuj, kawałek dnia. Krótki podaruj, co ty mi dasz? Nie czekaj z tym więcej, czego mi brak. Proszę o więcej. Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się.
No boli mnie, ja wierzę, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się.
Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie? Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie? Podaruj mi dzień, przy tobie być pragnę, nie odrzucaj mnie. Ja z tobą być chcę, czy to zły sen? Odchodzisz tak nagle, zostawiasz mnie i znikasz jak cień. Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie? Już zbliża się nasza przewaga do 3 sekund nad Leclerciem. Więc tutaj, proszę państwa, Ewangelion coś pomógł, nie? A, nie słyszeliście? Kurde, wyciąłem. No trudno. To lecimy dalej. Zaraz będziemy boksować, to zobaczycie to.
To nie laku.
Karma.
To brak twoich umiejętności.
Oj, oj, oj.
And that's just 5 laps of fuel remaining.
O, ale kamera. Dobra, możemy tutaj zobaczyć, jak to wygląda. Ziu? A tu jest Russell, dobra. Leclerc nie zjechał do boksu?
さあ動き出しました。滞りないピット 作業により フェルスタッペンはスムーズにピットストップを完了しました。
Albo Sainz zjechał, dobra. Co on mi mówi? Wow, nasz ziomal Perez wyprzedził tego Sainza chyba. Poprzednim to raczej nie był.
Pit Strategy complete. See these tyres through to the end now.
Chwila. Czemu przez chwilę mi się automatycznie biegi zmieniały? Dobra, mamy przewagę 4,5 sekundy. No. Ale wielkie pytanie, czy my będziemy przed Leclerciem? Znaczy, na pewno będziemy, ale czy o 5 sekund na przykład? Czy o ile? Dobra, on jest dopiero tu. To będzie przewaga. Myślę z 6 nawet sekund. 5,5.
Our gap behind is 2.2 seconds.
Ale okrążenie, dobra, to chyba będzie najlepsze okrążenie wyścigu, widzowie. Teraz co jadę. Fioletowy pierwszy sektor. Jaki płynny jest teraz ten samochód na softach. Czyli na oponach miękkich, jakby ktoś nie wiedział. 7 sekund już mnie traci. Dobra, na czwórce.
Okay, so the car behind's just come in. They're now on the soft tyre.
Aha.
Soft tyres on the car behind.
Dobra. Drugi fioletowy sektor. I teraz, żeby trzeciego nie zepsuć.
Okay, we've got 4 laps of fuel remaining.
Okej. Bardzo dobry czas. Minuta 34 200. Ja cię. Jednak kwalifikacja bym chyba takiego nie zrobił. <laughs> Szczególnie wyjeżdżając tak za torach teraz. Ostatnie okrążenie.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
I dojeżdżamy. Ostatnie okrążenie. Dojeżdżamy, linia mety już widoczna. I uśmiechnięty od ucha do ucha. 4 sekundy przewagi mimo 3 sekund kary. Bo mieliśmy 7 sekund przewagi, 3 sekundy kary, czyli 4 sekundy końcowo będzie przewagi.
Oh, that's the race win. That is the race win. You've been amazing today, mate. You deserve that. Well done.
Pierwsze miejsce Max Verstappen, kierowca dnia z 20, widzowie. Mamy to chyba trzecie zwycięstwo z rzędu, ale nie pamiętam, bo tak szczerze nagrywałem to ostatnio chyba z 2 miesiące temu tą serię, więc przepraszam wszystkich fanów.
ま たもレッドブル の見事な勝 利です。教 えてください。これほどの圧倒的 な勝利になったのはなぜでしょうか。
No ale cóż. Mam nadzieję, że teraz będzie co niedzielę odcinek z Last to First.
あれ だけたくさんのマシンをオーバーテイクし た ん だから、勝って当然でしょう。
<laughs> O ile nie zapomnę.
ストリームの使い方もうまかったですね。
Także co? Zobaczmy jeszcze podium.
本日はレッドブルが首位をめぐって激しい戦いを繰り広げましたが、その成果 が実った形です。
Jest, Maksiu idzie.
彼ら の努力を考えれば、今回の勝利は喜ばしいですね。
Jedzie po mistrza. Uuu. I nasz teammate trzeci, proszę. Udało mu się tam wyprzedzić wszystkich. <laughs> Jest puchar. Tutaj nasi mechanicy się cieszą. I polewanie szampanem, czyli to już jest, można powiedzieć, tradycja w zawodach Formuły pierwszej. Ciekawe, czy nasz inżynier wyścigowy dostanie. O, łysy. Łysy, siwy. Nie, nie dostał niestety. Dobra, także zobaczmy, <clears throat> jak teraz wygląda ranking kierowców, bo przypominam, że przed tym wyścigiem byliśmy ex aequo na czwartym miejscu z Carlosem Sainzem.
さて、この結果はドライバーズランキングにどのよ うな影響を 与えたでしょうか。今回のレース結 果によって、現在ランキングトッ プ のシャルル・ルクレールがさらにリードを広げました。
A jak to teraz wygląda?
今 日 は素晴らしい技 量 を発揮したドライバーが何人かい ましたが、ドライ バー・オブ・ザ・デーは誰でしょう。
Proszę, awans na trzecie miejsce i tracimy tylko 10 punktów do pierwszego. Mamy przewagi 7 nad czwartym Russellem i do drugiego Pereza, naszego teammate'a, tracimy 5, czyli w konstruktorce awans na pierwsze miejsce.
今日のマックス・フェルスタッペンは何の苦 もなく他 のドライバーを簡単に抜き去っていたように見えました。もちろん僕 が選ぶのは彼です。
Tutaj wyprzedziliśmy Ferrari, proszę bardzo.
次はコンストラクターズランキングです。レ ッドブルがチャンピオンシップの首位を奪いました。
Także co? Jak najbardziej mamy jeszcze szansę na zwycięstwo.
今日 のよう なレースが展開されるなら、今後誰が トップに躍り出ても不思議ではありません。
A wam, widzowie, którzy oglądali <laughs> do końca, dziękuję, bo to garstka Polaków.
次回の フォーミュラー1のレース もぜひお見逃しなく。
Dzisiaj to jest 5 czy 6 osób.
Dobry plan.
Także dziękuję, do usłyszenia i cześć!